Hej, cześć, siemano wszystkim, to Nowy2000. Dzisiaj pogramy sobie w lodową ubierankę. Gra z okazji Dnia Kobiet, tak, <laughs> żeby było coś innego niż horrory. Na wstępie chciałbym pozdrowić wszystkie kobiety na całym świecie. Kocham was. No, to takie, wiecie. <laughs> No. Nie wiem, jak to działa, sobie tutaj wybierzemy coś. Nie znam się. Ale... Nie, no przecież będzie pięknie. O. Kredkę weźmiemy. <laughs> No piękne przecież. Wow! Wow! O mój Boże. No przecież musi mieć. W ogóle lodowa ubieranka. Nie dla zboczeńców gra. Wow! Wow! Piękne. O! Dobra. Czapka. To jest spoko. Co to? Wow! A wiecie co? Szal. Co teraz? Nie! Co? Dobra. Wracamy za krótką chwilkę. Zagram sobie coś jeszcze, bo to jedna gra, no to wiecie, słabo. Dobra. Następna gra Studio Mody. No, podobna bardzo gra. Chińskie. Huluj. O. I wszystko różowe. <laughs> Piękne. Dom. Siut. Co? Jak? Oj. Skip. Wow. O tak. Może.
You were the shadow to my light.
Oho. Nie.
Did you feel us?
No nie, dobra. Czekajcie, wybierzemy byle co.
Another star, you fade away.
O.
Afraid our aim is out of sight.
Kolczyki.
Wanna see you Alive.
Piękne.
Where are you?
Tak, zgram sobie na dyskietkę. Tej.
Where are you now?
Nieważne. <laughs> To wracam do was za chwilę z ostatnim grą.
Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea.
Dobra, już jestem, ostatnia gra. Dobra, już jestem, ostatnia gra. Salon piękności dla zwierząt. Czekajcie, wyciszę to sobie troszeczkę, bo mi napierdziela. Dobra. Wziąłem sobie takiego huskiego. Malutkiego. Wow! Muchy gincie. Piesek!
These shallow waters what I needed.
Wow! Pięknie.
I'm letting go, deeper dive, silence of the sea.
Jaki słodziak. Haha.
I'm breathing
Piękny. Co?
alive.
Paznokcie.
Where are you now?
No ale... <laughs> Serio?
Where are you now?
Wazelina? Co to jest?
Under the faded lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now?
<laughs> O nie. Pieseł. Masz wodę. Chlap, chlap, chlap. Piękne. A teraz mogę go pogłaskać? Hał, hał, hał. Słodziak.
Where are you now? Another dream.
O kurde!
The monsters running wild inside me.
<laughs>
I'm faded. I'm faded. So lost.
No, jak on zawodowo. Show. Piękne to jest. Save.
So lost.
Dawaj, zapisz to.
Oj. Dobra, kit. <laughs> Nie zapisuj. Piękny pieseł. Przepiękny piesek. Dobra, dziewczyny, bo jeżeli ktoś to... Jeżeli... Nie oszukujmy się, chyba tylko dziewczyny dotrwają do końca. A jeżeli chłopacy, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że wam się spodobało, nie zapomnijcie o coś filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście łapkujcie. Na razie, cześć!